Poznaj mój świat. Koloryt życia Indian Kuna Yala z Panamy. To najnowsza wystawa autorstwa Vago Amancio Ciari Arcia, prezentowana w murach Zamku Piastowskiego w Krośnie Odrzańskim. W niedzielę odbył się uroczysty wernisaż, który przyciągnął wielu miłośników sztuki i pasjonatów podróży. Podczas oglądania obrazów można było posłuchać indiańskiej lekko jazzowej muzyki.
Papugi, bo są najbardziej kolorowe.
Ale prace mi się w ogóle bardzo podobają, a kolory są dla mnie urzekające. Chętnie bym nabyła dla siebie do domu, chociaż prawdę mówiąc nie jestem zwolennikiem obrazów jeszcze, że tak powiem. Na wystawie jestem pierwszy raz w ogóle.
Tym bardziej, że znamy tego pana wystawcę. To bardzo nam się podoba.
A znała Pani wcześniej pracę pana Mancia?
No tak, tyle o ile. Tak nie wszystkie, ale.
Autor wystawy zabrał mieszkańców Krosna Odrzańskiego w barwną, ciepłą i egzotyczną podróż do swojej ojczyzny, Panamy. Opowiadał o wierzeniach, magii, ludyczności.
I chcę was zapraszać, żeby poznali mój świat, to ja nabyłem mój świat Kuna. I to mogę opisać, jeżeli będziecie pytali, na różnych mój obrazy. Obrazy są historia, tradycja, życie aktualne, życie nowoczesne.
Wystawę wzbogacają ubrania, zabawki i narzędzia codziennego użytku Indian Kuna Yala. Mimo śniegu za oknem obrazy i muzyka sprawiły, że w Zamku Piastowskim zapanowało lato.
Według mnie mój tata rzeczywiście jest osobą bardzo barwną. Oczywiście to różnie bywa w życiu, bo to jest jak życie każdego człowieka, prawda? I nie zawsze są to takie piękne zielenie czy żółcienie. Czasami jest to jak z tyłu, czy gdzieś indziej widzieliśmy trochę ciemniejsze barwy również, tak? Więc cała gama. Ale wydaje mi się, że to można odnieść tak naprawdę do każdego człowieka. Ale tata maluje to, co ma w sercu i to, co zapamiętał właśnie, czy to, jak widzi swój kraj i wyspy, z których pochodzi.
Wystawę można oglądać do końca marca bieżącego roku.